Witam, witam, witam. W dzisiejszym odcinku, bardzo długo nie było odcinku, bo było aż z półtorej tygodnia. Leciutka przerwa, bo teraz będzie dużo, dużo więcej odcinków. Pierwsza raz w ogóle na tym kanale będzie daily przez miesiąc. Codziennie odcinki o godzinie 6, 7, to jeszcze zobaczymy. Rano dzień w dzień, praktycznie dzień w dzień, przez miesiąc każdy dzień meczowy na Euro 2024. Płacimy sobie kilka stówek na konto i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Być może nawet będzie po dwa odcinki dziennie, bo się zastanowię, jak wleci jeszcze Copa America, czy z tego też nie zrobić takiego eksperymentu, że płacimy sobie daną sumę i na końcu całego turnieju podliczymy, ile jesteśmy na plus, bądź no oby nie, minus. Więc to sobie dopiero zobaczymy. A przechodząc dzisiaj, UFC 302, fenomenalna walka wieczoru, Dustin Poirier kontra Islam Makhachev. Walka ciekawa, argumentów Poirier jak dla mnie zbyt dużo może i nie ma, ale szansa jest zawsze na wygraną. Ta gilotyna kiedyś, kiedyś może wejdzie, ale zacznijmy sobie od pierwszych walk, które będziemy sobie obstawiać, a mianowicie jest to... Oj, się ugryzłem w język, kurwa. Jest to Mickey Gall 7-5, no... Co tutaj dużo mówić, no gościu generalnie nie jest obdarzony talentem do sportu walki, to widać przez pryzmat jego ostatnich walk, też z kim on wygrywał, wygrywał z Salimem Touahrim, który się teraz będzie bił choćby na Clout MMA. Wygrywał z George Sullivan, nie wiem, czy każdy z was wie, to jest CM Punk, więc z gwiazdą WWE. Oprócz tego wygrał tylko z Jordanem Williamsem przez submission i też sobie sprawdźmy, kto to jest, bo to jest dość ciekawe. Oprócz tego same... Nie, no tutaj mamy naprawdę no, fatalny rekord. No nie, no po prostu kurwa, no nie, no i tyle, no. Jego przeciwnik to jest zawodnik, co prawda niezbyt doświadczony, bo to jest 8-4, ale ostatnio przegrana z Jackiem Dellą Maddaleną na punkty jeszcze przez split. Wcześniej wygrane 4 na 5 walk, więc wydaje mi się, że ze spokojem powinien sobie z Mikim Gallem poradzić. Mickey Gall to naprawdę nie jest zawodnik ciężki do pokonania, jeżeli chodzi o poziom UFC, więc tutaj jego przeciwnik ze spokojem, wydaje mi się, powinien sobie po nim przejechać. Dla mnie to jest spoko kursik bez 1,29 i tak nie najgorszy, mógł być mniejszy według mnie. Więc pierwszy kursik Basil Hafez kontra Mickey Gall, wygrana Hafeza. Joe Solecki, który zmierzy się z Grantem Dawsonem. Ja jestem fanem Granta Dawsona, bardzo lubię, jak on się bije. A ostatnio piekielnie słaba walka z Bobby Green, ta walka też za długo, no zresztą jak widać, długo nie potrwała, bo 33 sekundy. Szybko, bardzo szybko dał się złapać Grant Dawson. Tutaj na taki błąd raczej już nie będzie miejsca, tym bardziej, że dał się złapać w stójce. Zapasy ma niezłe, a Joe Solecki to jest parterowiec, to jest zawodnik, który głównie specjalizuje się w parterze. Także według mnie Grant Dawson powinien sobie ze swoim rywalem poradzić i na niego sobie postawię 1,21. Bardzo mały kursik, bardzo mały. Ale przechodząc do już tych walk, o których możemy porozmawiać więcej. Pierwsza to będzie oczywiście walka Polaka, który się bije na tej gali, czyli Michał Husarz Oleksiejczuk. 19-7, ostatnio porażka z Pereirą. Wyszedł poza minutę, co by nie mówić, minuta i sekunda. Tyle trwała porażka Polaka w walce z Brazylijczykiem. No nie ma się za bardzo czym szczycić, bo no jak widać, no poszło jak poszło. Z tego co wiem, to ostatnio mówili w kanale sportowym, że Michał Oleksiejczuk już nawet nie trenuje w Ankosie, on już tam nawet nie jeździ. Więc odszedł od Ankosu, on tam trenuje w tym Shopa Team Oleksiejczuk, bo oni tam mają jakąś szopę, sobie się wszyscy śmieją, że oni tam w tej szopie trenują. No ale no... Na tym poziomie według mnie to musisz mieć po prostu mocną pieczę nad sobą, kogoś, kto będzie cię trzymał tak przysłowiowo za pysk. I zachował się, że tak powiem, no, jak przysłowiowy ojciec, jeżeli chodzi o te sporty walki, czyli porządny trener. No tutaj tego ewidentnie brakuje. Przegrana z Caio Borralho po tej walce, o ile się nie mylę, właśnie odszedł od Andrzeja Kościelskiego, no tylko kurwa, no Caio Borralho to jest zupełnie inna półka zawodników, tak szczerze, ja nie wiem, być może Michał Oleksiejczuk postrzega, że jeżeli przejdzie do jakiegoś dobrego klubu na papierze, to on po prostu ma już z reguły te walki wygrywać, no tak to nie wygląda. Później wygrana naprawdę z ziomkiem, który kurwa był fatalny, nawet jeżeli chodzi o UFC, to naprawdę kurwa, to nikt nawet z półki średniej bym powiedział, a i tak się męczył, bo kurwa blisko był na deskach w pierwszej rundzie. W pierwszej rundzie to był chyba na deskach nawet, tam były te mocne kolana chyba w tułów, o ile się nie mylę, od przeciwnika. No i błyskawiczna przegrana z Michaelem Pereirą. No zobaczmy sobie troszkę, oj, chyba mi się nie odpali tutaj. Zobaczmy sobie troszkę na jego przeciwnika, czyli Kevina Hollanda. Kevin Holland, zawodnik. No zobaczmy, no tutaj przegrane i z Durejem, wcześniej z Rodriguezem. Tutaj, znaczy nie do końca nie mówię, że to był słaby zawodnik, tylko to był zawodnik, którego na przykład nie można porównać do półki Caio Borralho, a był bliski porażki, kurwa, Michał Oleksiejczuk w tej walce. Głównie mi o to chodzi, bo też żebym źle nie wybrzmiał, bo chyba w ogóle tak wybrzmiałem, że to jest jakiś piekielnie słaby zawodnik, ale chodzi mi o teraz różnicę pomiędzy nim a Caio. Więc no to jest kurwa duża przepaść, więc dla mnie powinien zostać u Andrzeja Kościelskiego, bo to z kwestią czasu zresztą przychodzi. I te zapasy by na pewno mocno się podszlifowały, bo co by nie mówić, Ankos to jest wyśmienity klub, jeżeli chodzi o doszlifowanie zapasów i umiejętności grapplerskich, no głównie zapaśniczych. Ale choćby to widać po Marcinie Tyburze, który poszedł do Andrzeja Kościelskiego i te walki teraz to prawda przeplata z tymi największymi, nie wygra, bo po prostu Z niektórymi się po prostu nie da wygrać. Jesteś tak zbudowany, że możesz trenować, trenować, ale ktoś będzie miał tego talentu więcej, dołoży do tego trening i koniec końców wyjdzie tak, że ile byś nie trenował, byś się mógł zesrać pod siebie, to nie wygrasz z niektórymi zawodnikami, z tym się trzeba pogodzić. Ale według mnie tak to wygląda. Także nie można porównywać teraz choćby Kevina Hollanda do poprzednich jego rywali. No Michael Pereira, no to skończył błyskawicznie. Kevin Holland dostaje walkę z Oleksiejczukiem tylko i wyłącznie, to znaczy inaczej, Oleksiejczuk dostaje walkę z Hollandem tylko i wyłącznie, żeby odbudować Kevina Hollanda, bo tutaj nie ma innej opcji, tak? Wcześniej były wygrane z Santiago Ponzinibbio, Michaelem Chiesą, KO Submission, później przegrana z Jackiem Dellą Maddaleną przez split i z MVP przez decyzję, ale też był na deskach Amerykanin. Więc tutaj jest typowo rzucony na odbudowanie się do Kevina Hollanda. No, co ja tutaj wam dużo mogę mówić? Wydaje mi się, że wy wiecie, co już tutaj obstawię. No ale ja nie widzę innej opcji. No dla mnie to tutaj będzie mordobicie i to do jednej bramki. Ja w ogóle się zastanowię, ale ja chyba dam coś takiego osobno, że Kevin Holland, runda pierwsza, bo kurs 4-0 to jest zajebisty i każdemu z was radzę się przyjrzeć temu kursowi, bo jest naprawdę, naprawdę dobry, a kurs 4-0 tam jakieś trzy dyszki sobie zaryzykować, a jest naprawdę, naprawdę jest spora szansa, że Kevin Holland w pierwszej rundzie trafi Michała Oleksiejczuka. Zasięg, no tutaj, tu będzie wszystko po stronie Kevina Hollanda, nawet sobie zobaczmy, 1,90 m do 1,82 m, on będzie dużo wyższy. Jeżeli nadzieje się na tego długiego, prostego Oleksiejczuk i siądzie na szczęce, gdzie mi się wydaje, że siądzie, no to będzie ogromny problem dla Polaka. Także ja tutaj Kevin Holland, KO, TKO, dyskwalifikacja bądź poddanie. To jest mój typ na tą walkę. Mamy 2,89 i przejdźmy sobie do rodzynka tego wieczoru, czyli mianowicie Islam Makhachev kontra Dustin The Diamond Poirier. Dustin Poirier, no co, to jest gościu wyniszczenie. On daje walki stricte wyniszczające dla siebie również. Musi przyjąć, żeby wygrać walkę, co by nie mówić. Czasami się to skończy źle, no tak jak z Charlesem Oliveirą się skończyło źle, gdzie nawet podłączył Oliveira, ale to też jest znak rozpoznawczy Charlesa Oliveira, że on żeby walkę wygrać, to musi być po prostu podłączony. Wygrana fajna z Chandlerem, przegrana z Gaethjem, wysokie kopnięcie i Benoit Saint-Denis. Fenomenalna walka dla oka, oglądało się ją super po prostu. Działało to lepiej niż kawa, pamiętam, jak wtedy wstałem rano. Więc, to znaczy pamiętam, jak byłem rano, bo wtedy jeszcze mieliśmy live'a długiego, więc no zadziałało to zdecydowanie lepiej niż kofeina. A jeżeli taką walkę spróbuje dać Dustin Poirier, jak dał z Benoit Saint-Denis, to zostanie skończony przed czasem. Nie wiem, co musi Dustin Poirier zrobić, żeby z Islamem wygrać. Szybko, bardzo szybko Islama ubić.
Ma argumenty Islam w pięściach. Pokazał to na Volkanowskim, że w stójce może zaskoczyć. Ale czy on będzie chciał ryzykować z Dustinem Poirierem? No, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że pójdzie potem parter i runda druga skończy Dustina Poiriera. Taki jest typ na tą walkę ode mnie. Więc ja bym coś takiego sobie dał i coś takiego sobie dam. To czy nie, że w rundzie drugiej, ale dam sobie, że Islam Makhachev przez KO, TKO, dyskwalifikacja bądź poddanie. Kurs 3,73 za 5 dyszek. Mamy 186 zł. Każdemu polecam bliżej zapoznanie się kursu Michała Oleksiejczuka, bo mi się wydaje naprawdę, że to będzie runda pierwsza i Holland sobie po prostu z nim poradzi. Ja na pewno dam tamto, dla mnie to jest naprawdę pewny kursik. To są dwa kupony ode mnie. I ten, i kurs 4-0 Kevin Holland, runda pierwsza. Także w tym odcinku to będzie na tyle. Widzimy się już niedługo w odcinkach od niedzieli. W niedzielę KSW, we wtorek Clout MMA. Za tydzień długaśny live'iki, jeden i drugi, piątek, sobota. No i później startujemy z Euro, także będzie się działo. Na razie, cześć.